Dzień dobry, kochanie.
Dziękuję.
Co tam masz dobrego? A, odważyłeś się jeść ogórki?
Mhm.
Mówisz?
Na próbę tylko ogórki, a jutro tylko pomidory.
Aha, no nic. Ja mam takie śniadanko. Jesteśmy dzisiaj w ogóle gdzie indziej na śniadanku. W takim małym miejscu, gdzie jest bardzo mało ludzi. I jest spokój, jest cisza. Mamy taki widok. Tam w tej pierwszej restauracji, co byliśmy wczoraj na śniadaniu, było bardzo, bardzo głośno. Także być może będziemy tutaj chodzić. Widzę, że jeszcze omlet ci wskoczył.
Mhm. Omlet musi być, bo to jest podstawa.
Keczupem?
Mhm.
A,
No, a jak ty byś chciała?
no bez keczupu.
Nie, bez keczupu to nie jest omlet.
My już po śniadanku. Właśnie siedzimy sobie tutaj w restauracji, w zasadzie przy barze, będziemy kawę pić. Jestem dzisiaj jakaś zesmarkana, nie wiem czemu. A ty? Ty nie?
Troszeczkę.
Nie wiem, mam katar. Nie wiadomo od czego, może od klimy. Oby się nie zrodziło z tego coś więcej. A przyszliśmy tu do baru. Przyszedł pan kelner i mówi: dzień dobry. Jak tam u was? Yy, I nie zapytał, co pijemy, tylko powiedział, pijecie latę. W dużej szklance. Zapamiętał. Bo wczoraj też piliśmy, nie?
Mhm.
No, to ładnie, że pamięta. Także zaraz nam przyniesie i ta latte jest w sumie najbardziej yy, zdatna do picia, bo te kawy tutaj z tego automatu są tragiczne. Także będziemy pić kawę zaraz. Jaka ciekawostka. Zamiast tych ręczników do wycierania rąk, w sensie takich papierowych, to są takie. Wyciera się, a potem się wrzuca gdzieś, o tutaj. I potem się pierze. Fajnie. Ekologicznie, że tak powiem.
Jesteśmy te, dziś teraz typowi wczasowicze. Ale mam kapelu, kapelusik.
Tak na szóste. Wyglądało jak szóste.
No to jest, nie idzie rozpoznać tych pięter. Wylądowaliśmy na parterze i stoimy jak ciołki. Ale tu powinny być zejścia, nie? Co jakiś czas.
Kartę na ryczki masz?
Tak. Tu powinny być zejścia co jakiś czas do tej wody. Bo ludzie mają pokoje blisko. A czemu nie? I tak wchodzą. Ja wiem, ale i tak wchodzą, nie? No. A i tak wchodzą. O, siedzimy sobie na takim, na takich leżaczkach. Jest pełno ludzi. Pełno ludzi, ale to, no kawałek do morza mamy, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, w szóstej raj siedzimy. No ale wiadomo, że ludzie yy, no, przychodzą tutaj wcześnie rano i zajmują jak wariaty. Ale zawsze coś się znajdzie. My tak nie robimy, bo to bez sensu. Patrzcie, jakie piękne niebo niebieskie. Co chciałam powiedzieć, to jest bardzo ważne w tym hotelu, żeby mieć buty, chociaż Wojtkowi nie są potrzebne. Bo takie mówię, takie buty do wchodzenia do morza. Mi bardzo ciężko jest wejść do morza. Wojtek zaraz daje nura i pływa. Ale mi było ciężko, bo takie małe kamyczki są i po prostu ała robią. Kupiłam sobie buty, chociaż w domu mam, ale ich nie wzięłam oczywiście. No i kupiłam sobie takie buty wciągane, o takie właśnie, jak tu leżą. I w nich się super wchodzi. Jest zupełnie inaczej. No i sobie siedzimy, opalamy się. Przyszliśmy sobie na jakiś obiadek. A co tam w ogóle jest?
Hotel inny.
Hotel inny, mówisz? Tak. W każdym razie... W każdym razie mamy już piękny widok znowu na morze. Wybierzemy coś na obiad. Wojtek ma znowu pizzę z tą sałatką Cezar. Mówi, że zarąbista sałatka.
Mhm.
Pyszna. Jest jajkiem jest w środku, nie? Widziałeś? No. A ja miałam rybkę. To co wczoraj. Pyszna rybka.
Jakoś tak strasznie głośno, mocno nie jest. Tu jest taka, wiecie, taki zaułek dla, bardziej dla dorosłych. To chyba w ogóle dzieci nie ma. Więc myślę, że to jest taka adult zone, czyli tylko dla dorosłych. Myśmy tutaj wczoraj siedzieli chwilę. Ale woda w basenie jest trochę chłodna. Chociaż dzisiaj podejrzewam, że jest ok, bo dzisiaj jest czterdzieści stopni. A tu mamy takie bardziej dla dzieci. Znaczy tutaj rodzice oczywiście z dziećmi też są. I tu są te zjeżdżalnie. Ale nie jest jakoś w pokoju głośno, głośno specjalnie. Wojtek jeszcze na zjeżdżalniach nie był, pewnie jeszcze pójdzie. I można zjeżdżać, widzicie, na takich, takich dmuchanych jakby pontonach. Tu znowu jest ta, o tu, ta Lazy River, którą się płynie na tych krążkach nadmuchanych. O. Tutaj znowu z tym deptakiem się idzie do restauracji, do tej głównej, gdzie się je śniadanie, obiady, kolację. Tutaj byliśmy rano. Tutaj też jest restauracja. Byliśmy rano na śniadaniu, było właśnie tak spokojnie, fajnie. No i tak to wygląda. My mieszkamy na czwartym, czwartym piętrze. I fajnie, bo mamy piękne widoczki. A tam, ale to było w wczorajszym vlogu, tam super widać zachód słońca. Tak to wygląda. Gdzie idziemy?
Na papu.
Na kolację. Idziemy. A czemu idziemy na piechotę? Często chodzimy na piechotę. A najczęściej chodzimy na piechotę na dół właśnie. A tak ogólnie to w tej chwili jest winda zepsuta, bo nie ma prądu.
Tak. Ale to kwitnie.
Piękne to jest, nie?
A, a te są widocznie młode i nie kwitną jeszcze.
Ale co jest młode?
Drzewko, bo to jest to samo.
To jest to samo?
Ta.
Ty nie gadaj.
To kwitnie, a to jeszcze nie.
A rzeczywiście.
To jest stare drzewko. Hmm?
Rzeczywiście. Ale to nie wiem, czy to jest rzeczywiście mimoza.
To się nie składa.
Nie jest.
Ugryzie cię.
Może to jakaś odmiana akacyjna.
Nie wiem. Nie wiem.
Z powodu awarii nie ma jedzenia.
No i co by wtedy zrobili? Jesteśmy wystrojeni, bo idziemy na kolację. Jeszcze takich kolczyków to w życiu nie miało założonych. Ale pasują mi takie długie kol- to kolczyki, nie?
Co, co by było, jakby tu prądu teraz zabrakło i nie było jedzenia? Hm? Musieliby chyba według mnie wielbłąda zarżnąć i na ognisku go palić i kawa- każdemu po kawałku. Najprostsze wyjście.
Nie słuchajcie go. Napił się czegoś nie wiadomo czego. Gwarno. Co masz dobrego? Sałatkę i
Cebulę.
kurczaka.
I, i ich sałatkę jakąś.
Jakieś jarzynki, znaczy jarzynki, owoce. Jest głośno, nie wiem, czy mnie słychać. A ja mam mięsko z ryżem. Sprzedaż dywanów z wielbłąda. Naprawdę. Przynajmniej te tutaj z tej strony. Sklepy.
Właśnie byliśmy w takim dużym sklepie. Kleopatra Bazar to się nazywa. Ale wam powiem, że nic ciekawego, naprawdę. U góry były ciuchy, ale naprawdę kiepskie. Zobaczcie, mamy kotka pierwszego. Właśnie dopiero co Wojtek pytał, a tu nie ma kotków. Jest kotek. Ale jaki ładny, nie? Shakira? Kot, ale piękny ten kotek. Piękny, takie ma umaszczenie ciekawe, nie? Bardzo ładny. I ma na imię Shakira. Kicia. Jest to coś ciekawego? Czy tu jest coś ciekawego? Zaraz zobaczymy w środku. Gdzieś tu widziałam jakąś fajną,
Can welcome anytime.
ale mniejszą taką, nie?
You ماشي. Hello.
To jeszcze jest fajne.
For an uh, ten euro.
ten euro, that's better.
Yeah.
Oh, how much this?
Then now you touch something you told me because this is the material inexpensive. Sorry.
Aha.
Nemoj da pipaš zato što je materijal.
This for an seventy-five euro.
seventy-five, okay.
Yes.
Ajde kupi. How much is this one? Nemoj da pipaš.
This in uh, seventy-five.
seventy-five.
Yes.
Zlato moje.
Reklama dźwignią handlu.
I tak właśnie wyglądają tutaj sklepy. To jest akurat fajna ulica, bo w sumie tak mocno, bardzo mocno nie, nie zaczepiają. Nawet w niektórych sklepach się zachowują bardzo grzecznie i, i można się e, targować tak normalnie, bez jakichś tam nerwów. Czasami to są strasznie natrętni, ale tutaj właśnie nie było tego jakoś mocno.
Jak nas zaczepiają i Wojtek mówi, że jest z Polski, to oni mówią polska mafia. Ja mówię, fajnie, że nas ko- kojarzą tylko z polską mafią. Albo z tym. Jak on się nazywa? Podolski, tak?
Lewandowski.
Lewandowski, nie Podolski. Czemu ja powiedziałam Podolski?
Podolski też Polak.
Popatrzcie na to. Aldi. No i idziemy do hotelu, bo nas trochę już nogi bolą, bo trochę schodziliśmy.
I pływane dzisiaj było. I jedzone dzisiaj było.